Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Jak co roku przystrajam sobie ganek na święta. W tym roku postawiłam głównie na bratki, nasze piękne, kolorowe bratki. Jak również zrobiłam strojek i mam takiego fajnego przyjaciela, króliczka. W tych dużych donicach posadziłam właśnie takie bratki o drobnych kwiatach. Pamiętajmy, mówiłam o uszczykiwaniu tych przekwitniętych. Zobaczcie, jak się pięknie rozrastają, jak już jest gęsto, ślicznie i kolorowo, a zarazem świątecznie. W tym roku zakupiłam na parapet, zobaczcie, przepiękne donice w takim kolorze szarawym. Jest to wykonane z takiej sklejki drewnianej. Przepięknie bratki prezentują się w nich. Cały parapet wygląda bardzo uroczo. Bratki to jedne z pierwszych kwiatów wiosennych. W tamtym roku były ze mną cały czerwiec, maj i kwiecień. Bardzo długo kwitły, więc w tym roku również postawiłam na nie. Strojek zrobiłam sama, kupując kilka ozdób świątecznych, króliczki właśnie tutaj takie przyczepione, kwiatuszki. Reszta jest z ogrodu, trawa i gałęzie brzozy. Bardzo prosto, przyjemnie, fajna rzecz, którą możemy sami sobie zrobić. Bardzo cieszy i wygląda fajnie.
Na ławkę w tym roku zakupiłam nowe podusie w takich wiosennych, y, jasnych, pastelowych kolorach. Wygląda to bardzo ślicznie. Będzie można tutaj sobie przycupnąć, jak będą bardzo gorące dni i sobie tutaj odpoczywać z kawusią. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli podobał Wam się mój ganek, serdecznie zapraszam do komentowania, do subskrybowania, polubienia mojego kanału. Będzie cały czas coś ciekawego. Serdecznie Was zapraszam do oglądania.